Cześć, cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na kolejnym naszym drapingu. Co my tu mamy, słuchajcie, starożytne skarby będziemy szukać. Ta zdrapeczka, no już trochę jest w kolekturach. Ona jest tak trochę, wam powiem, takie mam wrażenie, zapomniana, no ale ja ją lubię, bo ona jest zupełnie inna, tak? Zupełnie inna faktycznie, no nie jest taka typowe takie zasady lotto, tylko faktycznie jest trochę inaczej. No i co? No i dlatego właśnie sobie troszeczkę omówimy, tak? Chociaż my powiedzmy, że już tą zdrapkę znamy, no ale gdzieś tam <laughs> może pamięć zawodzić. Ogólnie mamy dwie zdrapeczki z numerkiem 2 i numerkiem 3. Zdrapki kosztują 10 zł, więc wkład na dzisiejszy draping to nie mniej, nie więcej jak 20 zł. Weźmiemy sobie jedną na tapetę i po prostu sobie przeczytamy, słuchajcie. To takie małe jest, aż tak może, o. <clears throat> Zdrap pole gry, sprawa jasna, od 1 do 7. Jeśli w danej grze wśród 5 symboli 3 takie same symbole będą, no to wtedy oczywiście wygrywamy tę kwotę. No i tu mamy jeszcze ten taki bonus, jeżeli 4 takie same symbole będą tutaj, no to też możemy wygrać ten bonus, więc <clears throat> faktycznie jest ta zdrapka trochę inna, więc jak najbardziej sobie ją zdrapiemy dzisiaj, tak? To będzie raczej krótki odcinek, no bo to są szybkie zdrapki. Bardzo żałuję, że te zdrapki za 10 zł, one raczej są takie szybkie. Oczywiście są wyjątki, bo jak na przykład ekstra linia, no ekstra linia drapie się <laughs> bardzo długo, tak? Ale w większości te podychę to tak faktycznie za szybko, jak na 10 zł wydane. Dobra, bierzemy się, drapiemy, chociaż zanim jeszcze tego zaczniemy, to ja serdecznie zachęcam do zostawienia subskrypcji na kanale. Na dole przycisk subskrypcji, koniecznie słuchajcie z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Będzie mi też bardzo miło, jeżeli zostawicie łapeczkę w górę, jakiś komentarz pod filmem. To jest miłe i motywujące do dalszego po prostu działania, dalszego nagrywania, kupowania zdrapek, no i drapania oczywiście. <laughs> Drapiemy i wrzucania. Jeszcze na końcu trzeba jeszcze wrzucić filmik. Dobra, jedziemy, bo się rozgaduję, a tutaj czas drapać. I co mamy? Palmę, dzbana, sfinks, czyli tu by musiało być no albo dwa dzbany, dwa sfinksy, albo dwie palmy. Jedziemy, a bo to sobie może zobaczymy tak. Palma, czyli jak tu jest palma, to jest wygrana. Sprawdzamy? No sprawdzamy. A to ci nie palma, tylko słońce. No dobra, jedziemy grę numer 2.
Kleo, rozumiem Kleopatra. Kleopatra po raz drugi. Jest faraon. Czy będzie tutaj Kleopatra? Nie, jest faraon, tak. Niestety jest faraon. Czyli tutaj albo faraon, albo Kleopatra. Ale znowuż stracilibyśmy tutaj, więc albo słońce, możemy trzymać kciuki tak. Za słońce, za faraona albo za Kleopatrę. Jedziemy. Kleopatra, słuchajcie, jest, mamy wygraną, na pewno gra numer 2 w zdrapeczce numer 2, na pewno da nam jakąś wygraną, na pewno coś będzie, a co? No to się okaże na końcu. Jedźmy grę numer 3. Jedno wiemy, bonusa nie będzie. Harfa, skrzynia, dzban, no teraz już tak nie będę przeskakiwać, bo wiemy, że tutaj nie będzie wygranej. Palma, no czyli niestety już wiem, że w grze numer 3 na pewno wygranej nie będzie, ale sprawdźmy. Hełm. <coughs> Ciągle mnie ten kaszel trzyma. Gra numer 4, ale już mam nadzieję nie tak mocno jak wtedy. Znaczy no sam czuję, że już nie aż tak mocno. Piramida. Piramida po raz drugi. Statek i piramida, piramida, aj, skrzynia. No może tu będzie ta piramida. Niestety jest łuk. Niestety jest łuk, słuchajcie. No to jedziemy grę numer 5. Papirus. Jest piramida. Jest harfa. Jest statek, czyli wiemy, że w grze numer 5. Ne. Wygranej nie będzie, ale sprawdzimy sobie, że jest tutaj jeszcze słońce. Gra numer 6. Dzban. Papirus. Skrzynia. Papirus po raz drugi. I łuk. Dobra, jedziemy grę numer 7. Ostatnia gra. To łuk. Mumia. Faraon. Winogrono. I wiemy, że mamy pustaka tu. <laughs> I harfa. Znaczy się w grze numer 7, bo oczywiście zdrapka jest zwycięska, tak? Bo mamy Kleo, Kleo i Kleo. I to co? Patrzymy, co jest pod grom numer 2. Co tam się kryje pod tą tajemniczą nazwą wygrana. To co? Zanim jeszcze tylko zaczniemy, to słuchajcie, myślę, że to jest fajny moment, że jeżeli jeszcze nie dałeś łapeczki w górę, to teraz śmiało, fajnie, no bo jest, mamy ten starożytny skarb.
Sprawdźmy, o jakiej wartości jest tak ta głowa Kleopatry, tak? Ten faktyczny skarb. Zaciśnijmy kciuki, weźmy głęboki oddech i... Dycha. No mogliśmy się trochę tego spodziewać, ale ja się bardzo cieszę, bo faktycznie już wiem, że na pewno połowę dzisiejszego wkładu mi się zwróci, a przecież jeszcze jest szansa na plusik. Dobra, sprawdźmy kontrolna, a sprawdźmy sobie ten bonus tak z ciekawości, też dycha. Ale gdzie tu <laughs> mogą być pochowane, to nie wiem. Te kontrolne mogą być w tym nawet. Jest R. Jest drugie R, czyli są tak pochowane. Jest trzecie, jest, wszystko. A ja nie widzi, ślepy Michu nie widzi. <laughs> R, R i R. A to oznacza wygraną, zwrocik w zdrapeczce starożytny skarb. No ale jeszcze mamy jedną zdrapeczkę z numerem 3. To co? No sprawdzamy, sprawdzamy oczywiście. Faraon, dzban, piramida. No i o, sobie zobaczymy tak. Czyli wielbłąd. Czyli wiemy, że gra numer 1 niestety na pewno jest pustakiem. Bo obojętnie, czy to byłby wielbłąd, piramida, dzban czy faraon, no to mamy pusto, to zostawmy sobie tą linię bonusa i jedźmy grę numer 2. Wielbłąd, Sfinks, Ibis i faraon, czyli niestety gra numer 2 również jest pusta. No, zdrapeczka 3, gra numer 3. Jedziemy. Sfinks, dzban, dzban po raz drugi i tu mamy harfę. Zobaczmy, czy tu jest dzban. Nie, tu jest wielbłąd, czyli gra numer 3 niestety jest pusta, no ale jest szansa, że tu, tu i tu też będzie wielbłąd. Jedźmy grę numer 4. Statek. Statek po raz drugi. Skrzynia i papirus. Słuchajcie, no to teraz tutaj. W sumie wolałbym, żeby byłby <laughs> statek, tak jak tutaj jest narysowany, bo już byśmy wiedzieli, że na pewno mamy tą wygraną. No jak będzie wielbłąd, to będzie szansa na bonus. No to co? No to nie pozostaje nam nic innego, jak po prostu zdrapać i sprawdzić.
No niestety najgorzej, słuchajcie, bo Kleopatra, a Kleopatra oznacza, że i tu jest pusto, i tu niestety też. Ale oczywiście sobie sprawdzimy, co my tu mamy. Mamy statek i Kleopatrę, tak? Czyli no prawie. <laughs> Tu ten wielbłąd i ten statek nam tutaj przeszkodził. No dobra. Co nam pozostaje dalej? Drapać jeszcze, bo jeszcze 3 szanse są, bo jeszcze 3 gry w tej zdrapeczce są. Gra numer 5. Kleopatra, Sfinks, Słoneczko, Ibis, czyli niestety no już zdajemy sobie sprawę, że tutaj mamy pusto, ale dla sportu sobie sprawdzimy, że jest papirus. Gra numer 6. Winogrono. Winogrono po raz drugi. Faraon, skrzynia i będzie winogrono. Niestety, słoneczko. Gra numer 7. Ibis, łuk, łuk, słońce i będzie łuk. Hełm, hełm, niestety hełm w bonusiku, co nam chcieli dać 10 zł, no mogli dać, słuchajcie, mogli dać. Nie zbiednieliby. Jest A, jest T, już widzimy, że na pewno jest pustak, zresztą to myślę, że ciężko byłoby się pomylić, ale jak są te kontrolne, to oczywiście sobie sprawdzamy. Na pewno jest AST, nie wiem, czy jest sens gdzieś jeszcze szukać. Dobrze, słuchajcie, tak chyba zostawimy. No widzimy, że jest pustak. Czas na króciutkie podsumowanie. Dzisiaj na kanale, dzisiaj na odcinku, słuchajcie, były dwie zdrapeczki. Co ja mówię? <laughs> Starożytne skarby. No było pół miliona do wygrania. Było pół miliona, <laughs> a jest dycha, tak? Jest dycha, bo zdrapeczka z numerem 2 okazała się zwycięska, 10 zł, ale niestety zdrapeczka z numerem 3 okazała się pustakiem, czyli na 20 zł wkładu mamy, słuchajcie, 10 zł nam się zwróciło, połowa się zwróciła, nie jest źle, na pomnożenie jest, a sam fakt, że mogliśmy się spotkać, tutaj polajkować, tak, te łapeczki w górę porobić, kciuki w górę właściwie, komentarze, zachęcam oczywiście teraz po filmie do sekcji komentarzy. Mam nadzieję, że zasubskrybowaliście kanał, jeżeli nie, to jest jeszcze fajny moment właśnie w tej chwili, żeby to zrobić. No i co? No i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!